Witam was w kolejnym odcinku z mojej serii z Gothica pierwszego, z tej strony Logan Bad Wolf i dzisiaj plan jest taki, że czas zapoznać się z naszymi sąsiadami.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
A jest to się poznawać. Zacznijmy od roz- naszej rozmowy z Diegiem, w którym spotkaliśmy się poprze- na początku poprzedniego odcinka.
Mam już dość.
Opowiedz mi o starym obozie.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Kapujesz?
Myślałem, że to się nie było zbyt mądre.
Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział.
To nie było zbyt mądre.
Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Dobrze się ustawili, nie ma co.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To prawda. I właśnie tu jest kolejna pokusa. Przyłącz się do nas, zostań ze starym obozem. Szkoda tylko, że na dzień dobry dostałem tylko po mordzie od starego obozu i już słyszę, że będę musiał płacić haracz za swoje bezpieczeństwo, dopóki nie, się nie przyłączę tak na dobre, nie dostanę cieniem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. W dzisiejszych czasach na nikim nie
Może wy...
A co z pozostałymi obozami?
można polegać.
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy.
Pewnie masz rację.
No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie.
Pewnie masz rację.
Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać.
Pewnie masz rację.
Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają.
To się chyba nigdy nie skończy.
Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać?
Niektórzy nigdy się nie... To się już więcej nie powtórzy.
Dopiero co tu trafiłeś.
Gorąca głowa, nie ma co.
Trzymaj się.
No, dobra. Z Diegiem pogadaliśmy. Czekajcie, gdzie miałem... O, tu jest. Tak, czyli moja jedyna misja, muszę pogadać z Torusem. No to... Dzień dobry.
To się już więcej nie powtórzy.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Hmm, mogę przekupić go.
Czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku?
Za odpowiednią sumkę.
No ile?
Ile?
No cóż, liczenie rudy musi potrwać odpowiednio długo. Dość długo, żeby całkowicie pochłonąć uwagę moją i moich chłopców.
Tak.
Korzystając z naszej nieuwagi, mógłbyś przemknąć się do środka.
Konkretnie.
Czyli ile konkretnie?
Myślę, że przeliczenie tysiąca bryłek zajmie nam wystarczająco dużo czasu.
Tysiąc bryłek?
Cóż, gdybyś dołączył do Gomeza, mógłbyś wejść do zamku za darmo.
Aha. Dobra, sorry, nie mam tysiąca bryłek. Przyz- Miałem się nie przyznawać, że mam ten list, ale... YOLO.
Muszę się dostać do zamku. Mam list do arcymistrza magów ognia.
I myślisz, że wpuszczę cię tak po prostu do środka, żebyś oddał list i zgarnął nagrodę?
Tak.
Dobra, pokaż ten list.
Nie ma mowy. Zapomnij o tym.
W porządku, już zapomniałem.
No i dobra.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
No i tak wyszła rozmowa z Torusem, że muszę wrócić się do Diego. No, cała, cały pierwszy rozdział.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
No, tak, czego muszę? Chętnie się dowiem.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
O, to dowarszyć.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
To mi się przyda, na pewno.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać.
Nie, typowe.
Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
A właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię. Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Dobra, to od ciebie chcę tylko tyle.
Trzymaj się.
Zajdziemy się przejść po okolicy. Zacznę od tamtej strony, ale pójdę tędy, bo pamiętam jedną rzecz, której muszę koniecznie unikać. Zanim zacznę się ludziom podlizywać, myślę, że znajdę jakieś sobie lokum. Tam siedzi. Największa zmora całego obozu. Koleś tylko za wszelką cenę chcecie unikać. Jeśli jesteście nowi, chcecie grać w Gothica, polecam wam iść tak jak ja na samym początku i unikać tamtego miejsca.
Od razu wie. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
O, patelnia.
Mam już do...
Podsmażę trochę mięsa.
Mam już dość. Lepiej się do tego nie mieszać.
Ludzie zawsze gadają.
No.
To nie mój problem.
I proszę. Mięsko gotowe.
Jeśli myślisz, że...
Tak długo jak...
Popatrzmy. Gdzieś tu.
Tak długo jak mnie to nie w dzisiejszych czasach.
O.
Witam.
Hmm, nie widziałem cię jeszcze tutaj. Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety.
Chętnie posłucham.
Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
O, miło, właśnie jedną potrzebuję.
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
O, dziękuję.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będziesz mógł żyć we względnym spokoju. Strażnicy pilnują, żeby ich ludziom nie działa się krzywda. Poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata po przyzwoitych cenach. W innych obozach zapłacisz za nie fortunę.
Uuu. To dosyć solidny argument.
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie.
Ciekawe.
Wtedy zabijają drugiego.
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata, chleb, ser, boczek, ale przede wszystkim piwo i wino. W kolonii wytwarza się tylko tę paskudną ryżówkę. Zawsze można zarobić na broni, a zbroje są niezwykle kosztowne.
Hej. O.
Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi, tylko strażnicy mogą takie nosić.
Rose.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi się tutaj.
Ja chyba też, zwłaszcza kawałek o zdartych zbrojach. Fuj.
Jakie są zalety nowego obozu?
Jeśli nie masz nic przeciwko poderżniętemu gardłu, możesz tam śmiało iść. Nie, nie jest tam aż tak źle, ale to zupełnie inne osiedle. Tutaj o względny porządek troszczy się Gomez. W nowym obozie natomiast pojęcie porządku nie istnieje. Jedyni ludzie, którzy mają tam coś do powiedzenia, to magowie wody, ale oni spędzają całe dnie na badaniu bariery.
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
O to zapytaj już kogoś z obozu bractwa. Kilku ich nowicjuszy zawsze kręci się po obozie. Jestem pewien, że udzielą ci wyczerpujących informacji. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
Ciek. O, serio? Dzięki. Ale wieczór idzie, chyba idę się, pójdę się przespać. Czekajcie, to ta chata. O, szyneczka. I dwie skrzynki. Coś ciekawego? Nic. Potem jak się rano wstanę, to pogadam jeszcze z rączką, co on mnie może nauczyć. Myślę, że na starcie przyda się umiejętność skradania, bo trzeba skądś wziąć rudę.
Na płacenie. Dziękuję. Zregenerowałem życie. Jestem gotowy.
Kolejny dzień i znowu to samo.
Mów za siebie. Dla mnie to nie będzie nigdy to samo. Na bok. Ja tu mam misję.
Może?
Misję wchodzenia ludziom w cztery litery.
Niektórzy nigdy się
Choć powiem szczerze, nie wiem jeszcze do końca, czy chcę dołączyć do... Tak, to tutaj. Nie wiem, czy do końca, czy chcę dołączyć do starego obozu.
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
Możesz mi pomóc?
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie?
Przysłał mnie Diego.
Trzeba było mówić tak od razu.
Nie miałem kiedy.
Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem. Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać. Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim. Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
Jaka skromność.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
A ja bym się chciał...
Chciałbym umieć poruszać się niepostrzeżenie.
Myślę, bez żadnej fałszywej skromności, że jestem jednym z najlepszych złodziei zrzuconych do tej przeklętej kolonii. Ale jeśli chodzi o skradanie się, powinieneś porozmawiać z Kawalornem.
Dobrze, to wiem, gdzie szu... A czekaj, gdzie w ogóle go znajdę?
Gdzie znajdę Kawalorna?
Poluje gdzieś poza obozem. Pewnie znajdziesz go na drodze do nowego obozu. Na zachód stąd jest taki kanion. Tam znajdziesz opuszczoną chatę drwala. Kawalorn powinien kręcić się w jej pobliżu.
Dzięki za kierunek. Tyle, że przydałoby się więcej doświadczenia, żeby chociaż nauczyć się skradać, a bez tego ani rusz. Jest tylko drobny problem. Nie bardzo wiem, gdzie zdobyć to doświadczenie. Na tak nowy początek. Może najpierw przejdę się do tego Kawalorna, może po drodze coś ciekawego wpadnie, jakiś ciekawy exp.
Jak już się nauczy... Tak, tak. Jak już się tylko nauczę skradać, następnym punktem chyba będzie,
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
jak myślę, nauka walki, bo trochę słabo na razie w tym kwestii jest. Najpierw przejdę się do Kawalorna. Aha, trochę expa. Tylko muszę uważać. O! O! Dobra, leży. I pięćdziesiąt punktów. Może, nie, nie, gdzie tak źle może. Jeśli mam szczęście, to może uda mi się zebrać tego expa na po drodze albo w okolicach. To zdaje się tędy. Tak, to tędy. Chociaż może nie będę udawał, że nie wiem gdzie iść. Nie grałem co prawda dawno, ale najczęściej wciąż pewne rzeczy pamiętam. O, pojedynczy ścierwojad. Może dam mu radę. A ten exp się przyda. O, no tutaj. Oj, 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 szy... O cholera. Trzeba chyba coś zjeść. Mam jakoś... Nie mam. Będę musiał popracować nad pewnymi rzeczami w moim życiu, bo na razie to dosyć słabo. Walka koniecznie muszę się nauczyć, ale niewiele mi z tego przyjdzie, jeżeli nie będę umiał przede wszystkim za co opłacić swojego treningu walki. Czyli muszę się nauczyć skradać najpierw. To będzie chyba dobry pomysł. O, ziółka mogą się przydać. Dużo tam jeszcze zostało? Wow! Jeden ścierwojad i może jeszcze coś. Nawet chrząszcz czekał. Ścierwojad, chrząszcz i mam expa. Leżeć! O, może jednak lepiej nauczę się najpierw walczyć. Leżeć, kurczaku. No i trzeba jagódki. Chyba się zbugowałem na chwilę, ale już dobra. Już się odbugowałem. Tylko przydałaby się... Ej, czekajcie, co to jest? Łe, nic. Stary miecz. Będzie na handel. Choć wiele z niego nie dostanę raczej. Ale trzeba by coś tu... Exp. Jeden chrząszcz. To wszystko, co potrzebuję, by dostać expa do następnego poziomu. I miejmy nadzieję, że zdołam się jakoś nauczyć skradać.
A, to chyba jest kawalorn, tak? Czekajcie. Chrząszczu. Jej! Kolejny poziom.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję głównie na ścierwojady.
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Tak, chcę się nauczyć skradać.
Chciałbym poruszać się bezszelestnie.
I słusznie. Skradanie pozwoli ci dostać się niepostrzeżenie do cudzych domów, albo po cichu zajść od tyłu przeciwnika. Chodząc na lekko ugiętych nogach, będziesz mógł uważniej obserwować grunt, po którym stąpasz, no i łatwiej będzie ci balansować ciałem. Oczywiście ktoś obserwujący cię z boku natychmiast nabierze podejrzeń, więc skradaj się zawsze, nie będąc widzianym przez osoby trzecie. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem. I przede wszystkim nie daj się złapać.
Dobra, nie mam już punktów.
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
No, dobrze wiedzieć.
Pokaż mi swoje towary.
Wytrych się przyda. O, to mogę zjeść. To jest bezwartościowe. Mam, o, mam jeden wytrych. Sprzedam co się da, myślę teraz. Miecz mi nie się nie przyda. Kilof se zostawię. Pałka. Ile to kosztuje? dziesięć. Wytrych zawsze w cenie. Zawsze trochę rudy do przodu, ale myślę, że na razie pozbędę się też tych strzał, bo no chwilowo nie bardzo umiem się nim posługiwać. Dobra. Trochę rudy do przodu, a teraz którym się skradało? Dobra, tu mam... Wiecie co? Najlepiej będzie... Skradanie się jest pod A. O, tak właśnie.
Dlaczego tak się skradasz?
Bo sam mnie nauczyłeś! Ile potrzebuję? Potrzebuję... O matko! Tysiąc expa.
Ej, to mój exp! Poszedł won! Dziad jeden. Ale ubiję drugiego kretoszczura chociaż. Dobrze, to są jeszcze twardzi przeciwnicy. Ale to będzie... Ale zdobywanie drugiego poziomu, żeby zdobyć... O, to się przyda. Kurde, ile ja mam czasu? O, cholercia. Się rozgadałem trochę, ale przynajmniej nauczyłem się w końcu skradać. Nie wiem, chyba na tym zaraz skończę. Chociaż wiecie co? Spróbujmy to otworzyć. O, to już jest otwarte. O, dziękuję. O, dziękuję. To się naprawdę przyda. Wiecie co? Skoro Cavalorn był tak uprzejmy, żeby zostawić tę skrzynię otwartą, to jeszcze spenetruję to pomieszczenie. Coś tu ciekawego zawsze pewnie będzie. A każdy gram rudy, czy na przykład łuk. Dobra, chyba teraz głupio, że sprzedałem. Zapomniałem zupełnie, że to jest łuk. Nie no, zostawię go, może się przyda. Ale dobra. Otwarte. Dziękuję. Skóra, dziękuję, przyda się. Podobno takie rzeczy są w cenie. Teraz najgorsze. O, szlak. Wiecie co? Zrobię inaczej. Zapiszę grę. Bo zostałem z ostatnim chyba... O, lol. Kolejny wytrych. O, trochę lepszej broni, trochę rudy. O kurde, bogactwo. Chociaż czy mogę... Super. A tego mi brakuje dziesięć punktów. Dobra, toporek, mimo że nie jest jakiś super cudowny, zawsze jest jednak trochę lepszą bronią. Jestem jednak do przodu. No, to super. No myślę, że na tym mogę kończyć. W tym układzie. Najwyżej podkradnę jeszcze coś Cavalornowi. Dzbanek. Przy goblinie nic nie ma. Przy tym też nic nie ma. Przy ognisku? O, jedzenie i picie też się przyda. Chyba jabłka. Uuu. Pałka. No, to jestem generalnie trochę do przodu. Mam łuk, nieco lepszą broń. Drugą lepszą w zapasie.
Teraz tylko zbierać expa i więcej rudy, żeby móc uczyć się czegoś lepszych rzeczy. Następna musi być, nie wiem, albo walka, a następna będzie albo większa siła, żeby mógł używać lepszej broni, ale myślę, że najpierw zainwestuję w walkę, bo to kluczowe jednak widzę, żeby szybciej brać ciosy. Ale myślę, że na tym będę kończył. To był kolejny odcinek z Gothica. Trochę poznałem sąsiedztwo, nauczyłem się paru rzecz, ciekawych rzeczy. Skradanie w cenie. I co? Do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.